Czy znając języki obce można więcej zarabiać? No pewnie, że tak. I dzisiaj właśnie o tym porozmawiamy. Zapraszam. Cześć, ja jestem Sandra, a Wy oglądacie kanał o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych i nie tylko. Dziś porozmawiamy o tym, w jaki sposób można zarabiać więcej, znając języki. No i oczywiście, aby tak było, to warto te języki znać. Także zaczynamy. Ostatnimi czasy przewijają się takie opinie niektórych ludzi, że być może za kilka lat w Polsce będziemy mieć drugą Wenezuelę, że będzie taka hiperinflacja, że po prostu pieniądze nie będą miały żadnej wartości, że będzie się zarabiać bardzo mało i będzie no generalnie tak, jak jest w Wenezueli. Jeśli wiecie, jak tam wygląda, no to możecie sobie wyobrazić. Ja oczywiście nie wiem, czy tak będzie. Myślę, że ci ludzie, którzy o tym mówią, też nie wiedzą. Z jakichś powodów mają takie, a nie inne prognozy. Gdyby się tak miało wydarzyć, to oczywiście dobrze by było móc wtedy gdzieś wyjechać, gdzie można się urządzić lepiej, gdzie można lepiej zarabiać i gdzie te pieniądze mają wartość. Wielu ludzi z Wenezueli nie może stamtąd wyjechać, chociażby dlatego, że nie znają innego języka niż język hiszpański i nie potrafiliby się odnaleźć i gdyby gdzieś wyjechali, to tylko do jakiejś takiej najprostszej pracy, gdzie być może byliby też wykorzystywani i tak dalej. Oczywiście nie zawsze jest tak, że ktoś chce opuścić swój kraj i chce wyjechać, no to wtedy są inne możliwości. Ale jeśli jest naprawdę kiepska sytuacja, to warto taką opcję rozważyć i tutaj, jeśli nie zna się żadnego języka obcego, no to jest się wtedy uwięzionym. Więc jeśli chodzi o taką już naprawdę czarną godzinę, to tutaj języki mogą się jak najbardziej przydać i będą one wręcz kluczowe. Poza tym oczywiście teraz coraz więcej jest takich ludzi, którzy nie chcą pracować na etacie, tylko chcą być wolnymi strzelcami. Tacy freelancerzy. To jest coraz bardziej popularne. Pokolenie Y w tym przoduje. Oni już nie chcą pracować dla jakiejś firmy od godziny 8 rano do 16 czy 17 albo nawet jeszcze dłużej, ponieważ po prostu chcą mieć swoje życie. Ja im się w ogóle nie dziwię i całkowicie takie nastawienie popieram. Są jeszcze takie firmy, które liczą na to, że pracownik poświęci im swoje życie, że misja firmy będzie również misją życiową tego człowieka, który jest tam zatrudniony, ale wydaje mi się, że to już są takie, no to już jest schyłek tej takiej hustle culture. Teraz ludzie kładą większy nacisk na to, aby po prostu móc normalnie żyć, aby nie poświęcać większość swojego życia, większość swojego dnia, większość godzin, w których nie śpią, na to, aby pracować dla kogoś innego, po to, aby zarabiać mógł ktoś inny. Oczywiście za każdym razem, kiedy oferujemy jakieś usługi czy produkty, to W wielu przypadkach pracujemy też dla kogoś i sprawiamy, że ktoś może zarobić więcej. Na przykład ja mogę skorzystać z usług freelancera, będąc samemu, jakby nie było, freelancerem. Mogę skorzystać z usług innego freelancera, my wtedy wspieramy się nawzajem i ja wtedy płacę za taką usługę, powiedzmy jakąś graficzną, i dzięki temu otrzymuję produkt, na którym mogę zarabiać i z tych zarobków mogę właśnie za taką usługę również zapłacić. Natomiast nie ma tutaj zbyt wiele instytucji, które pośredniczą. Jest to sytuacja praktycznie bezpośredniej wygranej dla obu stron. I to jest oczywiście najlepsza sytuacja. Coraz więcej ludzi decyduje się na taki freelancing i oczywiście bardzo dobrą możliwością jest robienie tego również w języku obcym, na przykład w języku angielskim. To tutaj moim zdaniem w dalszym ciągu jest podstawa, jeśli chodzi o znajomość języków obcych. I ja sobie tak przeglądałam polski internet i nie znalazłam żadnego takiego portalu, na którym można by było ogłaszać swoje usługi z różnych dziedzin i zdobywać zleceniodawców. Oczywiście są osobne portale do tłumaczeń na przykład i kilku innych rzeczy, no ale nie ma jednego takiego, który zrzeszałby różnych freelancerów, którzy oferują usługi w różnych dziedzinach. W języku angielskim mamy ich co najmniej kilka, jednym z nich jest Fiverr.com na przykład. I tam można sobie zamówić jakieś usługi graficzne, nagrywanie głosu, pisanie postów albo nawet pisanie tekstów sprzedażowych, copywriting i tak dalej. Jeśli ktoś zna język angielski, to może korzystać właśnie z takiego portalu, czy to jako ktoś, kto poszukuje freelancera, jak również freelancer, który oferuje swoje usługi. Na rynku polskim tego jeszcze w tej chwili nie ma chyba, chociaż pewnie niedługo będzie, bo wiadomo, że wszystko się rozwija. Natomiast jeśli to robimy na rynku obcojęzycznym, to dodatkowo możemy mieć wyższe stawki i one również będą zapłacone. No i kolejna kwestia to ci ludzie, którzy mają swoje firmy, mniejsze, trochę większe, takie średnie, mogą rozszerzyć swoją działalność również na rynki zagraniczne, co oczywiście zwiększa dochody. Mamy też oczywiście takie całkowicie oczywiste rzeczy związane z językami, jak tłumaczenia czy nauczanie tych języków. I tutaj oczywiście dobrze by było, aby to były dobre usługi. Ja na przykład miałam kiedyś taką klientkę, uczyła się ze mną języka niemieckiego, która już znała kilka języków i która już na początku studiów pracowała właśnie jako freelancer i również prowadziła zajęcia z języków obcych. I ona w ten sposób potrafiła już sobie z końcem liceum, początku studiów zarobić kilka tysięcy złotych miesięcznie, właśnie dając lekcje z języków obcych. I tak sobie myślę, kurczę, ja w liceum też już znałam języki, dlaczego ja wtedy nie wpadłam na tak oczywisty pomysł, tylko pracowałam na jakichś promocjach, co było absurdalne między innymi ze względu na stawki, jakie tam się zarabiało.
Także no, nie wpadłam wtedy na to, strasznie głupia musiałam być. Natomiast jeśli ktoś na taki pomysł wpadnie, to może na tym całkiem dobrze zarobić. Poza tym istnieją takie zawody, w których dobrze jest język obcy znać i czasami jest to związane z wyższymi zarobkami, a czasami nie, to zależy. Tacy ludzie, którym się taka znajomość języków przyda, to są zdecydowanie wszyscy lekarze i inne zawody tego typu, którzy mogą albo pracować za granicą w swoim zawodzie, albo mogą rozszerzyć swoje usługi również na inne kraje. To powoduje, że po prostu ludzie z innych krajów przyjeżdżają później do Polski korzystać z takich usług medycznych. Ale oczywiście nie tylko lekarze mogą podnosić swoje dochody dzięki językom obcym. Języki przydają się oczywiście w turystyce. Jeśli ktoś wynajmuje mieszkania na Booking albo Airbnb, no to oczywiście przyda mu się znajomość języków obcych. I jeśli ktoś pracuje w ogóle w turystyce na jakimkolwiek stanowisku, to również może tutaj więcej zarobić, nawet będąc zatrudnionym, bo jeśli zna 4 języki, a nie tylko jeden albo żadnego, no to oczywiście jest cenniejszym pracownikiem. Swoje zarobki dzięki znajomości języków można też podnieść na takich stanowiskach, jak na przykład obsługa klienta. No i oczywiście również w polityce. Jeśli polityk zna języki obce, to może też być zaangażowany za granicą. Ja o tym tak teraz niechętnie mówię, bo nie lubię po prostu tych klimatów i dobrze o tym wiecie, ale tak jest. Zresztą jeśli ktoś jest politykiem, no to też raczej te języki znać może nie powinien, ale dobrze by było, gdyby je znał. Znając języki, można się też wybrać na studia za granicę. I tutaj w szczególności, jeśli chodzi o takie zawody związane z nauką, to za granicą są po prostu lepsze możliwości. Na pewno zdajecie sobie z tego sprawę. Jest większe finansowanie, można brać udział w różnych ciekawych projektach, w których można też zarobić normalne pieniądze, a nie jakieś głodowe stawki i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście w Polsce też już się zmienia, natomiast za granicą w dalszym ciągu jest lepiej. I jeśli ktoś zna języki, to drzwi do studiów za granicą stoją dla niego otworem. To daje również oczywiście lepsze perspektywy pracy w przyszłości, jeśli ktoś w danym kraju chce zostać. I no niestety w Polsce w dalszym ciągu mamy trochę taką atmosferę kombinowania, znajomości, trzeba gdzieś się wkręcić, czasami robić coś, czego się nie chce robić. Taka trochę toksyczna atmosfera jest w niektórych środowiskach. Za granicą jest tego po prostu mniej, więc jeśli ktoś tego nie lubi, nie chce się w tym odnajdywać, a jest w takiej branży, w której właśnie tak to wygląda, to praca za granicą jest też jakimś rozwiązaniem, chociaż ja uważam, że dobrze by było Jednak pracować nad tym wszystkim w Polsce i po prostu zmieniać to. I nam się to w końcu uda zmienić. Ostatnio zapytałam ludzi na Instagramie, czy kiedyś rezygnowali z jakiejś pracy sami z siebie, dlatego że nie znają jakiegoś języka obcego. I odpisało mnóstwo ludzi, że tak, właśnie tak robią. Kiedy widzą w ogłoszeniu, że jest wymagany język obcy, to po prostu od razu rezygnują, w ogóle się o tę pracę nie ubiegają. Słuchajcie, to jest głupota. I przekonali się o tym ludzie, którzy mimo wszystko zdecydowali się ubiegać o tę pracę, dostali ją, dostali się do tego biura na przykład i zauważyli, że ludzie, którzy tam pracują, znają ten język obcy jeszcze gorzej niż oni. I to też jest okej. Bardzo często oceniamy siebie bardziej negatywnie i wydaje nam się, że umiemy mniej niż faktycznie umiemy, a ja Wam zawsze powtarzam, że umiecie więcej niż Wam się wydaje, po prostu tak jest. Umiemy więcej niż nam się wydaje. Jasne, czasami można przecenić swoje możliwości, ale w większości przypadków jest to właśnie ta druga sytuacja. I często się zdarza, że ktoś chciałby dostać lepszą pracę na lepszym stanowisku, w jakiejś fajniejszej firmie i nie może, bo nawet się nie będzie o tę pracę ubiegać, bo jest ten szklany sufit w postaci języka obcego. Nauczcie się w końcu tego języka, żeby czuć się pewniej i ten problem przestanie istnieć. Będziecie się móc ubiegać o tę pracę również z czystym sumieniem i będziecie się też czuć pewniej. Wiadomo, że takie stanowiska są lepiej płatne, dlatego że jeśli współpracuje się z zagranicą, to firma działa na szerszym rynku, a im rynek jest większy, im jest większy zakres dostarczania usług czy produktów, tym więcej firma zarabia i tym więcej mogą zarabiać pracownicy. No i oczywiście, kiedy znamy języki, mamy większą pewność siebie tutaj w tym zakresie i z większą pewnością możemy negocjować stawki, bo wiemy, jaka jest nasza wartość, wiemy, z czym możemy sobie poradzić, wiemy, kogo jesteśmy w stanie też zastąpić w firmie i tak dalej, i tak dalej. No i na koniec oczywiście, jeśli uczymy się języków, czy właściwie czegokolwiek, to przez długi, długi czas nasz umysł pozostaje sprawny, co sprawia również, że, jak to się mówi, na stare lata można w dalszym ciągu pracować i dobrze zarabiać. Są tacy ludzie, którzy w wieku 60 lat idą na studia i potrafią zmienić swoje życie i iść na stanowisko, o którym całe życie marzyli. Ale na przykład mam teraz klientkę z języka niemieckiego, która ma lat właśnie 60 plus i prowadzi swoją firmę, ma swoją markę i bardzo lubi to zajęcie. W tej chwili już nie pracuje w tym zawodzie, w którym pracowała przez całe życie. To była praca dla innej firmy, tam była zatrudniona, bo chciała sobie pójść na taką wcześniejszą emeryturę, natomiast pracuje w swojej firmie I powiedziała, że nie ma zamiaru przestawać, że jeszcze co najmniej przez 15 lat będzie to robić, właśnie dlatego, że to lubi. I to zapewnia jej oczywiście dochód i to dochód dobry. Ale jeśli ktoś tylko czeka, no kiedy w końcu ta emerytura, kiedy będę mieć święty spokój i już później mu się nie chce nic robić, nie chce mu się niczego uczyć i ten umysł jest już zmęczony i nie jest taki zdolny do nauki przez to, że całe życie się też nie uczył, no to wtedy może mieć taką nieciekawą sytuację w jesieni swojego życia, no bo emerytura może nie starczać i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj również języki obce mogą sprawić, że po pierwsze będziemy w dalszym ciągu mieć pracę, a po drugie będziemy zdolni do tego, aby w ogóle pracować, aby w dalszym ciągu być aktywnym zawodowo, co znaczy też umysłowo. Kolejna kwestia to oczywiście praca online. O tym już właściwie wspomniałam w freelancingu, że można pracować dla zagranicznych zleceniodawców. I kiedy mieszkamy w kraju, w którym życie nie jest tak drogie, a pracujemy dla kogoś z zagranicy, kto płaci dużo, to oczywiście o wiele więcej pieniędzy nam zostaje w kieszeni. Więc pracując w Szwajcarii na przykład, możemy mieszkać w Polsce albo w jeszcze jakimś innym kraju, w którym mieszkanie jest jeszcze tańsze, w którym jedzenie jest jeszcze tańsze i wtedy po prostu więcej oszczędzamy i na więcej nas stać. Można też oczywiście robić tak, co wielu ludzi robi, że pracują za granicą, jadą tam i na przykład zjeżdżają do Polski co 2-3 tygodnie i są wtedy w Polsce również przez tydzień, dwa. No i to jest też takie fajne połączenie. Gdyby tej znajomości języków nie było, to po pierwsze będą mieć za granicą takie stanowisko, które jest mniej płatne, albo w ogóle za tą zagranicą pracować nie będą mogli. A naprawdę za granicą są czasami poszukiwani ludzie w przeróżnych zawodach, czasami bardzo takich specjalistycznych, a czasami bardzo prostych. I tutaj mam historię mojej innej klientki, która pracuje w restauracji w Austrii i ta restauracja przez kilka tygodni, czy chyba miesięcy, nawet chyba to były z 2 miesiące, była zamknięta, dlatego że nie mogli znaleźć kelnera. Moja klientka jest tam szefem kuchni i przez 2 miesiące nie mogła pracować, bo nie miał kto obsługiwać gości i nie dało się tego kelnera znaleźć. Nikt takiej pracy nie chciał, chociaż nie jest to wcale źle płatna praca. I kiedy już kogoś zatrudnili, to okazało się, że jeden gość to po prostu cały czas przychodził na haju. Ktoś tam inny w ogóle ma jakieś nie wiadomo jakie wymagania, tak? A to jest akurat taka restauracja, której właściciele, to jest mała taka rodzinna firma, są w stanie nawet zapewnić mieszkanie. Już w tej chwili znaleźli kelnerkę chyba nową, ale jest to też ktoś z zagranicy, to nie jest Austriaczka. Także czasami naprawdę ludzie szukają pracowników dla najprostszych zawodów i są w stanie wiele zaoferować i nawet dobrze zapłacić po to, aby takiego pracownika mieć, aby ta firma w ogóle mogła w dalszym ciągu działać. Już nie tyle się rozwijać, ale w ogóle działać i zarabiać na siebie. Także znając języki, można sobie capnąć taką pracę i to jest wtedy sytuacja win-win. Oni wygrywają, bo mają pracownika i ich firma może działać i Ty wygrywasz, bo dostajesz pracę, w której możesz całkiem fajnie zarobić. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. Jeśli chcecie uczyć się języków sprytnie, efektywnie, szybko, to zapraszam do mojego wideokursu Jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie, który będzie jeszcze dostępny w sprzedaży przez kilka następnych dni. Miał być dostępny tylko do końca stycznia, ale jako że nie wyrobiłam się z publikacją wszystkich treści, które miałam zaplanowane do końca stycznia, to postanowiłam przedłużyć tę sprzedaż o kilka dodatkowych dni, więc dzięki temu, kto jeszcze się nie załapał, a chciałby skorzystać, to będzie miał do tego okazję przez kilka najbliższych dni. Także nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem, jak widzicie, ale może to komuś wyjdzie jeszcze na dobre i zdąży z kursu skorzystać. Trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!